Korzystając ze Spring Boota oraz Mavena przygotujemy taką demonstracyjną usługę typu REST. W tym celu stworzymy nowy kontroler. Klikam tutaj New Java Class i nazwijmy to Node, Node Controller. Mamy naszą klasę, oznaczmy ją w takim razie jako kontroler. Oznaczamy ją adnotacją REST Controller i zobaczmy, jak ta adnotacja wygląda pod spodem. Widzimy, że jest to adnotacja, która składa się tak naprawdę z kilku dodatkowych adnotacji. To, co przede wszystkim jest tutaj ciekawe, to to, że jest to zwykła adnotacja controller dodatkowo z, z informacją o adnotacji response body. Czyli moglibyśmy dodać po prostu tą adnotację na poziomie naszych klas już ręcznie. My natomiast korzystamy z tej złożonej, wygodniejszej formy. Kolejna rzecz, którą przygotujemy, to nasza metoda, którą wywołamy w ramach naszej usługi restowej. Będzie to metoda, która zwraca aktualny czas systemowy. Tak, nazwijmy ją time i zwracamy aktualny czas system. Natomiast aktualny czas z metody currentTimeMillis zwracany jest w typie long. Możemy podejrzeć tutaj deklarację tej klasy. My natomiast chcemy, żeby zostało to zwrócone jako string, dlatego zrobimy taką konwersję. Robimy tutaj plusik i automatycznie Java w tym momencie zamieni nam tego longa na stringa. Kolejna rzecz, którą musimy zrobić, to oznaczyć naszą metodę jako getMapping i w ten sposób przekazujemy informację do naszego frameworka, że ta metoda powinna nasłuchiwać na H T T P typu get. No i ostatnia rzecz, którą zrobimy tutaj, to dodamy request mapping, request mapping z odpowiednim endpointem. W tym wypadku nazwijmy to time. I w ten sposób przekazujemy informację, pod jakim dokładnie adresem ta nasza usługa powinna być dostępna. I tak, nasza usługa będzie dostępna pod takim adresem H T T P, dlatego że pracujemy z protokołem H T T P, localhost, deployujemy naszą aplikację lokalnie na moim komputerze, domyślny port dla usług Spring Bootowych, czyli osiemdziesiąt osiemdziesiąt, nasz endpoint, w tym wypadku time, który bierze się z tego miejsca. No i ponieważ tutaj oznaczyliśmy jako get mapping, to będzie to pod żądaniem typu get. Restartujemy nasz serwer z naszymi zmianami. Chwileczkę poczekamy, aż on to uruchomi. Dobrze, widzimy, że już skończył. Nasza aplikacja już działa, także możemy przejść do przeglądarki i wpisać nasz adres. Naciskając Enter z poziomu przeglądarki wysyłamy żądanie H T T P typu get, no i widzimy, że nasza usługa się uruchomiła. Za każdym razem jak odświeżam stronę, to pobierany jest nowy czas z naszej metody. Trzymaj się, cześć!